22-letnia Veronika ma czteromiesięcznego syna z koleżanką Faysal, bezpaństwowcem z Libanu. Jego zawód określany jest mianem właściciela baru. Albo pracuje w barze. Obydwie spotkały się około 4 lat wcześniej w dyskotece i prawdopodobnie były parą przez około półtora roku. Policja była kilkakrotnie wzywana za przemoc domową. Faysal ma kartotekę karną. Przyjaciel mówi, że były problemy, kiedy Veronika chciała wyjść. 30 sierpnia 2014 roku Faysal udusi młodą matkę. Sąsiad znajduje ciało i informuje policję. Sprawca ucieka, ale zostaje aresztowany 2 dni później w Norymberdze. Ktoś rozpoznał go na parkingu i wezwał policję. Dziecko umieszczane jest w rodzinie zastępczej, później z dziadkami. W lipcu 2015 roku sprawa sądowa rozpocznie się przed sądem okręgowym w Norymberdze-Fürth. W lipcu sprawca zostaje skazany na 10 lat pozbawienia wolności za nieumyślne spowodowanie śmierci. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.